Wtorkowy mecz Dekorglass Działdowo kontra Dojlidy Białystok zakończył się dla naszej drużyny bardzo źle. Przegraliśmy na własnym podwórku 1:3. Zwycięski punkt dla naszych zdobył Wang Yang, ale z bardzo dobrej strony pokazał się również Kamil Kurowski. O szczegółach mówi trener Jiří Vrablik.
Wiedzieliśmy, że nie będzie to łatwy mecz. Grał dobrze, wygrali nawet w niedzieli, wygrali z Bogorią, gdzie wystąpił nawet Japończyk Masaki Yoshida. A my zagraliśmy znów bez Wei Xiao albo Takakiwi. Najpierw trzeba powiedzieć, że dobrze ustawili. My niestety bez Taku albo Weja nie mamy tyle możliwości, jak ustawić się w tym meczu. Oni spróbowali zmienić to, bo w Białymstoku ja wygrałem z Wang Zhengqi, mam z nim, można powiedzieć, dobre szanse. A Wang Yang wygrywał z Li. Zmienili to i zrobili dobrze. Wiedzieliśmy, że pierwszy mecz to będzie Wang Yang z Walaszkiem. Walaszek grał dobrze, wracał na stół, dużo piłek. Jacek nie miał łatwy mecz. Trzeba powiedzieć, że też się czuł zmęczony, bo graliśmy w sobotę w Rzeszowie, w niedzielę w Bytomiu, teraz tutaj w Działdowie, zmiana piłek, coś to wszystko razem zrobiło to, że nie byliśmy w takiej komfortnej sytuacji, nie czuliśmy się tak dobrze. A widać było i na Wang Yangowi w pierwszym meczu, że się męczył, sam nie powiedział, że się czuje zmęczony, ale dał radę, wygrywaliśmy 1-0. Potem mecz Kamila Kurowskiego z Wang Zhengyi. Pierwsze dwa sety tam Wang Zhengyi wygrał, był dużym, bardzo dużym faworytem. Nikt nie liczył na to, żeby Kamil mógł wygrać ten mecz. Powiedziałem mu w trzecim, ty teraz wygrasz tego trzeciego seta. No poszedł do stolu, grał super. Wygrał trzeciego, nawet wygrał czwartego i jestem bardzo zadowolony z jego gry. Naprawdę nie bał się, atakował, próbował wszystko możliwe. Jeszcze tam 3-2 prowadził w piątym z Wang Zhengiem. Niestety on uciekł o dwa punkty i trzymał tą przewagę do końca meczu i wygrał. Ale widać było, że Wang Zhengyi nie czuł się komfortnie, bo był dużym faworytem i nie gra się łatwo, jak się musi wygrać i Kamil dał do tego wszystko i trzeba powiedzieć brawa dla Kamila. To pierwszy raz w Działdowie grał.
A trzeci pojedynek to ja z Lee. Wiedziałem, że dla mnie to Lee jest najtrudniejszy przeciwnik. Ich zawodnik numer 1, leworęczny z dobrym serwem. Bo był łatwiej Wang Zhenqi, niestety grał Lee ze mną. Trzeba powiedzieć, że był lepszym zawodnikiem. A ja miałem bardzo, bardzo duży problem z jego serwem. Odbiór był niedobry z mojej strony. Naprawdę nie wiedziałem nic w tym serwie, jaką ma rotację czy co. I myślę, że to był ten najważniejszy powód, że ten mecz przegrałem. No i trzeci pojedynek to Wang Yang z Wang Zhenqi. Grali już parę razy, oczywiście Wang Zhenqi zna Wang Yanga. Obaja mają czopa jako okładzinę i Wang Zhenqi nie przeszkadza tyle jego gra, bo z tą okładziną nie czuję takiej różnicy rotacji. Widać było, że Wang Zhenqi był pewny swojej gry, skoncentrowany, nie bał się, a na Wang Yangowi było widać, że po prostu nie ma tyle siły psychicznej i fizycznej na to, żeby z nim dzisiaj mógł wygrać. Przed nami teraz trochę przerwa, 8 gramy z Bydgoszczy, w Działdowie znów. Jeszcze nie będzie Takuta Kakiwej albo Wejścia, będzie grał w Wenliangsu. I znów będziemy próbować tam jakieś punkty zrobić.
Kolejny mecz już 8 marca. Zapraszamy.